Jeśli robisz lub chcesz zacząć robić reklamę na Facebooku, to musisz wiedzieć, że targetowanie po zainteresowaniach czy po grupach lookalike jest wypowiedzeniem otwartej wojny algorytmowi zamiast współpracy z nim. Ostatnia aktualizacja algorytmu Andromeda zmieniła bardzo dużo i w tym filmie omówimy sobie dokładnie, w jaki sposób wpłynęło to na ustawienia targetowania i jak realnie możesz docierać do osób, do których chcesz dotrzeć za pomocą reklam w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Więc dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, omówmy sobie tak bardzo pokrótce, czym jest Andromeda. Link do tego artykułu znajdziesz w opisie. Czym jest Meta Andromeda? To jest zaawansowany system typu Retrieval Engine, natomiast w bardzo dużym skrócie, żeby trochę to ułatwić i nie mówić tutaj takim dziwnym językiem, zadaniem Andromedy jako algorytmu jest wybierać spośród milionów nawet reklam, spośród setek, tysięcy, milionów reklam, te najbardziej odpowiednie dla jednego konkretnego, indywidualnego użytkownika. W dużym skrócie chodzi o to, że w tym momencie, jeśli wpierdzielisz bardzo dużo reklam do jednego zestawu reklam, to jeśli te reklamy będą odpowiednio specyficzne pod kątem przekazu, czyli będą odpowiednio specyficzne dla danej osoby, czyli nie będą bardzo szerokie, to dzięki temu uzyskasz po pierwsze większy zasięg, będziesz docierać do większej ilości osób, które potencjalnie są powiązane z tą reklamą albo będą kwalifikowane, żeby zobaczyć tą reklamę, dzięki czemu twoje targetowanie będzie w dużym skrócie lepsze. Natomiast w tym momencie, jeśli chodzi o targetowanie, prawda jest taka, że targetujesz głównie kreacją reklamową, czyli to, co powiesz w reklamie, to, co napiszesz w reklamie, załóżmy na obrazku reklamowym, ma dużo większe znaczenie niż to, jak ustawisz sobie targetowanie, załóżmy. I tak naprawdę to jest tyle, jeśli chodzi o Andromedę. Jest to po prostu aktualizacja algorytmu. I co to tak naprawdę oznacza? Oznacza to, że meta reklamy są efektywniejsze i są znacznie bardziej precyzyjne, e, czyli docierają po prostu do osób, do których powinny z większym prawdopodobieństwem docierać, jeśli są odpowiednio specyficzne. I dlaczego w ogóle tak naprawdę doszło do tej aktualizacji? Ano z racji na rewolucję A I firmy zaczęły tworzyć setki, jak nie tysiące reklam, ponieważ jest to po prostu bardzo proste i bardzo szybkie w tym momencie, co spowodowało, że algorytm nie był w stanie za tym nadążyć i nie był w stanie skutecznie działać z tak dużą ilością reklam, żeby dostarczać je realnie do osób, do których powinny zostać dostarczone. W dużym skrócie działa to tak, że nowy system patrzy na to, co masz napisane na reklamie albo co masz powiedziane w reklamie, jak ona wygląda, a następnie sam za pomocą dosłownie tego decyduje, komu tą reklamę pokazać, poniekąd nawet ignorując twoje ustawienia targetowania w zestawie reklam. I teraz przejdziemy sobie przez starą versus nową strukturę konta, czyli jakie mamy mieć ustawienia targetowania, w jaki sposób to powinno generalnie wyglądać. Skuteczność metod, których używało się wcześniej, ostatnio drastycznie spadła. I prawda jest taka, że to nadal będzie działało. To znaczy to, to nadal jest w stanie działać, jeśli zrobisz dobre reklamy, jeśli zrobisz dobry lejek, bo jedna fundamentalna rzecz na samym starcie. Targetowanie i ustawienie konta reklamowego nie uratuje cię, jeśli masz reklamy, które nie mówią realnie do twoich, do twoich klientów, nie są realnie zresearchowane, nie masz dobrej oferty, nie masz dobrego lejka, to żadne ustawienia konta reklamowego ciebie nie uratują. Ale jeśli masz te wszystkie elementy, to zmiana z takiej struktury na tą, którą ci zaraz pokażę, może zrobić różnicę i realnie może poprawić twoje wyniki. Więc wcześniej używało się po prostu najczęściej takiej, takiej struktury, że mamy jedną reklamę, jedną kampanię, przepraszam, wiele zestawów reklam w tej kampanii i w każdym zestawie mamy po kilka reklam i są wszędzie te same reklamy.
Zestawy reklam różnią się tak naprawdę tylko ustawieniami targetowania w tym przypadku, czyli mamy na przykład trzy zestawy reklam, w jednym to jest broad, czyli ustawione targetowanie na szeroko, drugi to jest lookalike, czyli grupa podobnych osób, na przykład wygry-, wygrywamy załóżmy, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest lookalike, wygrywamy załóżmy tysiąc maili i Facebook na tej podstawie dopasowuje procentowo z danej, załóżmy z naszego kraju. Wgrywam tysiąc osób, jeśli dam jeden procent, to Facebook wyszukuje jeden procent najbardziej podobnych użytkowników do tych, których powiązał z mailami, które do niego wgraliśmy jako użytkowników na Facebooku. Czyli w ten sposób mogliśmy sobie stworzyć grupę po prostu docelową. E, no i mamy też zainteresowania, czyli po prostu wchodzimy w targetowanie szczegółowe i tam wyszukujemy fitness, siłownia i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie zrobić taki stack, najczęściej robimy stack, czyli zrobimy na przykład cztery, pięć, sześć, siedem takich zainteresowań, wrzucamy od razu w jedno. I w ten sposób nasz budżet jest rozproszony, algorytm jest lekko zdezorientowany, co się dzieje. Meta promuje uproszczenie konta reklamowego, Meta sama o tym mówi, jako jedną z najważniejszych i najlepszych praktyk, nawet teraz. Jedną ze złotych zasad, jedna ze złotych zasad polega na tym, że jeśli masz na przykład pięć zestawów reklam, dziesięć zestawów reklam, sto zestawów reklam, to powinieneś stworzyć jeden i wrzucić do niego wszystkie reklamy. Chyba, bardzo ważne, chyba że kierujesz je do innej oferty lub na inne strony, to wówczas dobrze mieć po prostu oddzielną kampanię, czyli jeśli masz jedną kampanię, gdzie pozyskujesz, nie wiem, lidy przez lejek na V S L, gdzie po prostu masz stronę lądowania i pozyskujesz lidy, a drugą kampanię masz, gdzie, nie wiem, sprzedajesz produkt low-ticketowy, na przykład jakiś kurs, no to jakby to muszą być oddzielne kampanie, nie możesz rzucić tego w jeden zestaw na przykład, nie? To, to wtedy to się nie zepnie, wtedy, że tak powiem. Łączenie podobnych grup odbiorców zwiększa konwersję średnio o czterdzieści jeden procent, więc jest to dość duża różnica. Teraz jaka jest nowa zalecana struktura? Jest to jedna kampania, jeden zestaw reklam i wiele kreacji. Czyli najlepsze praktyki aktualnie wyglądają tak, że tworzymy, muszę je podrapać, sorry, tworzymy kampanię na dany lejek, e, jedną indywidualnie na dany lejek, na dany cel, jeden zestaw reklam Advantage Plus, czyli zostawiamy tak naprawdę targetowanie tak, jak powinno być, e, tak jak Facebook je ustawia automatycznie. Tak naprawdę w tym momencie algorytm już jest tak dobry, że możemy dać mu naprawdę dużo kontroli i wrzucamy tam po prostu od dziesięciu do dwudziestu reklam. I teraz reklamy mogą być skrajnie różne. Skrajnie różne z tą jedną rzeczą, że powinny sprowadzać się do jednej i tej samej oferty, czyli jeśli masz ofertę, gdzie załóżmy przykładowo, tak jak moja, z tej oferty może skorzystać terapeuta, dietetyk, coach, trener, ekspert, konsultant, osoba pracująca z duchowością i tak dalej, i tak dalej, to ja mogę zrobić reklamę tych wszystkich awatarów, wrzucić je w jeden zestaw i wtedy będę wiedział i tak jedna, jedna do trzech reklam dostanie ad spend, natomiast prawdopodobnie będzie działała dość dobrze. A więc targetowanie ustawiam na broad, czyli tylko wiek, płeć i lokalizacja. Oczywiście jeśli nie musimy tego ograniczać typu, że mamy całą Polskę, dajemy całą Polskę. Wiek zwykle zalecam ograniczyć najlepiej. No i płeć, jeśli mamy i dla kobiet, i dla mężczyzn produkt, no to sprzedajemy tak, jeśli mamy tylko dla kobiet, to tylko dla kobiet, jeśli dla mężczyzn, to dla mężczyzn, nie? Czyli pozwalamy Advantage Plus przejąć stery. Twoja kreacja to jest targetowanie, to jest to, jest to, o czym mówiłem. Twoja reklama, grafika lub wideo, to co powiesz w samej kreacja tak zwana, mówi algorytmowi, kogo ma szukać. E, oczywiście to, co napiszesz w tekście, w nagłówkach i tak dalej, też ma jakiś wpływ, ale nie ma tak dużego wpływu jak kreacja. Jeśli wpiszesz w reklamie, napiszesz na reklamie właścicielu firmy, to A I będzie szukało właścicieli firm, ok? To jest tak proste.
E, wrzuć od dziesięciu do dwudziestu kreacji, wrzucałem nawet do jednego adsetu maksymalnie pięćdziesiąt, ale nie zalecałbym tego na małym budżecie, czyli na małym budżecie mam na myśli, jeśli nie robisz tam, nie wiem, trzystu, minimum trzystu czterystu złotych dziennie na jeden zestaw reklam, to po prostu bym tego nie robił, tylko wrzucił, nie wiem, dwadzieścia kreacji i tyle powinno wystarczyć, do trzydziestu powiedziałbym maksymalnie. E, te kreacje będą wspólnie pracować, aby znaleźć idealnego klienta. I teraz tak, ważna rzecz, można też wrzucać reklamy, e, na górę, środek i dół lejka. Co mam na myśli? Reklama na dół lejka przykładowo, czy na środek lejka, to są reklamy budujące zaufanie, tak? Czyli jeśli mamy, załóżmy, wrzucamy reklamę, której, e, która jest jakąś opinią na przykład na nasz temat, tak? E, albo reklamy, które są bardziej właśnie move funnel, czyli dają nam więcej informacji, już typowo dają więcej informacji klientowi na temat oferty i możemy wrzucać reklamy z góry lejka, czyli reklamy, których celem jest tylko i wyłącznie to, żeby przekonwertować osobę na leada, na ten pierwszy etap i zainteresować go, a możemy wrzucić też reklamy z opiniami i to możemy wrzucić wszystko w jeden zestaw reklam. To działa wtedy też super, a więc to jest też duża zmiana. No jeśli chodzi o kampanię, mogą pojawić się też pytania tego, czy ustawiać ją na C B O czy A B O. Jakby jeśli nie ogarniasz, to różnica jest taka, że C B O to są ustawienia kampanii, że ustawiamy budżet na poziomie kampanii, A B O też na poziomie zestawu reklam. I teraz, czy to ma różnicę? No w tym przypadku nie ma żadnej różnicy, no bo mamy jeden zestaw reklam w tej kampanii. Natomiast możemy ustawić C B O na wszelki wypadek, gdybyśmy dodawali drugi zestaw reklam, to wtedy dajemy więcej kontroli Facebookowi, więc szczerze powiedziawszy, w większości przypadków to nie będzie miało tak naprawdę zbyt dużego znaczenia. Ja osobiście jestem bardziej fanem A B O, czyli po prostu ustawiania tego na budżet ustalany na poziomie zestawu reklam. I teraz jak testować i skalować? Metoda testowania jest dość prosta. Odpalamy to, mamy załóżmy trzydzieści reklam, jedna do trzech dostaje ad spend i teraz w momencie, w którym załóżmy mamy reklamę, która pozyskuje nam dobre leady w tym adsecie, czyli mamy dobre leady i tak dalej, i tak dalej, te osoby faktycznie są dobre, ta reklama wydaje najwięcej pieniędzy, super, no i tyle w sumie, nie? Jeśli e, jesteśmy zadowoleni z tego, ale załóżmy, wiemy, że możemy mieć przykładowo, nie, mam załóżmy x awatarów i dostaję tylko i wyłącznie awatar jeden. Jestem z niego zadowolony, ale wiem, że mógłbym dostawać też awatar dwa, e, żeby mieć większą dywersyfikację pozyskiwania tych klientów, to to co mogę zrobić, to mogę wziąć ten zestaw reklam, zduplikować go i usunąć z tego nowego zestawu reklam reklamy, które dostały najwięcej wydatków w tym pierwszym. Okay? Żeby znowu nie powtórzyła się sytuacja, no bo to nie ma wtedy sensu. I zamiast tych reklam, które usunę, to załóżmy dwie, trzy czy jedną, które dostały najwięcej wydatków w tym pierwszym zestawie reklam i jestem z nich zadowolony, usuwam je i zamiast ich wstawiam inne nowe. Okay? I wtedy odpalam to, mam kolejny zestaw reklam i w ten sposób mogę skalować się teoretycznie w nieskończoność. Pamiętaj, że w wielu przypadkach, tak jak mówiłem, na dwadzieścia reklam w jednym zestawie tylko jedna do trzech otrzymają znaczący budżet. Jeśli dane reklamy nie otrzymują go w ogóle, możesz je wyłączyć i to jest ok. Bardzo ważne, to jest ok, jeśli tylko jedna reklama otrzymuje duży budżet albo tylko trzy reklamy na dwadzieścia, które zrobiłeś, otrzymują budżet. To jest w stu procentach normalne i tak powinno być. Najczęściej to oznacza, że algorytm wie lepiej od ciebie, które reklamy będą działały. Jeśli na jakąś reklamę nie wydaje budżetu, to najczęściej uwierz mi, że to nie jest e, przypadek. Najważniejsza rzecz, aby realnie przyciągać jak najlepszych ludzi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Żeby to realnie działało i przyciągało jak najlepszych ludzi, musisz mieć dobrze skonfigurowany pixel i A P I konwersji oraz odsyłać osoby selektywnie bardzo często. Nie zawsze, ale czasami musisz to robić. E, I o tym mówię więcej w moim filmie na temat pozyskiwania wysokiej jakości leadów tutaj. Jeśli nie zapomnę, to on się teraz wyświetli gdzieś u góry i będziesz mógł czy mogła go obejrzeć. To jest bardzo dobry film na temat tego, który tłumaczy bardzo dużo na temat tego, dlaczego twoje leady są prawdopodobnie koszmarne i dlaczego są słabej jakości, bo tam tłumaczę dokładnie, w jaki sposób to działa, jaki jest mechanizm tego i co stoi za tym, że możemy przyciągać bardzo dobre leady albo przyciągać tragiczne leady, więc koniecznie obejrzyj ten film, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś lub nie zrobiłaś. I teraz pokażę Ci pokrótce, w jaki sposób to stworzyć. Klikamy tutaj utwórz, czyli tworzymy teraz kampanię. Oczywiście wybieramy ją na kontakty, chyba że Twój cel jest inny, to nie ma znaczenia, najczęściej będą to kontakty lub sprzedaż, bo inne cele nie mają zbyt zastosowań. Nazwa kampanii, możemy nazwać tą kampanię, załóżmy przykładowa Andromeda. I teraz tutaj mamy to miejsce, o którym mówiłem, jeśli chodzi o wybieranie C B O, A B O. Niedawno to zmienili. Ja mówię trochę starym językiem, natomiast budżet kampanii to jest C B O, czyli Campaign Budget Optimization. Budżet zestawu reklam to jest ad set, ad set, czyli reklama zestaw, zestaw reklam, budżet zestawu reklam. Bierzemy sobie budżet zestawu reklam, to zwykle odznaczam. Przechodzę sobie dalej, no i mam zestaw reklam. I teraz w tym zestawie reklam to, co chcemy zrobić, no to w zależności od tego, po co się optymalizujemy, załóżmy, że optymalizujemy się typowo pod lejek na V S L na przykład, więc weźmiemy sobie witrynę internetową. Zestaw danych wybieramy sobie pixel. No i teraz w zależności od tego, czy masz już stworzony piksel, jeśli nie, to nagram pewnie niedługo na ten temat film, jak to stworzyć. Natomiast jeśli wysyłasz ruch poza Facebooka, czyli poza formularze kontaktowe, czego większość osób w sumie nie robi, większość osób robi formularze kontaktowe, natomiast jeśli to robisz, to musisz mieć piksel i musisz mieć odpowiednio podpięty ten piksel i musisz wysyłać odpowiednich ludzi tym pikselem z powrotem, co to są bardziej zaawansowane techniczne rzeczy. Więc pewnie niedługo nagram na ten temat film, natomiast a teraz wybierzemy sobie po prostu jakiś piksel. Bierzemy sobie zdarzenie konwersji, które chcemy, pod które się chcemy optymalizować. No i to znowu zależy od tego, jakie mamy ustawione. Czyli jakby jak jesteśmy ustawieni pod kątem piksela, czy będziemy odsyłać, nie wiem, submit application, lead, czy będziemy odsyłać schedule, czyli zaplanowanie. W tym przypadku weźmiemy zaplanowanie, czyli załóżmy, że to jest schedule, czyli kampania pod umawianie rozmów, tak czysto teoretycznie, chociaż prawda jest taka, że możesz też zrobić kampanię pod leady i odsyłać im schedule. W sensie możesz, to nie musi się pokrywać jakby, bo to jest coś, co, o czym my decydujemy, jakby jaki standardowy event, czyli standardowe wydarzenie odsyłamy Facebookowi. No i tutaj to po prostu wybieramy, natomiast one mają swoje nazwy. Mamy też coś takiego jak reguły dotyczące wartości. Tego tutaj nie będę tłumaczył, na ten temat też tak naprawdę mógłbym <laughs> nagrać oddzielny film, to jest coś, co ja ostatnio u siebie stosuję. W dużym skrócie możemy sobie ustawić, załóżmy, żeby osoby, załóżmy w wieku, nie wiem, załóżmy, że nie chcemy mieć w ogóle młodych osób, nie? Czyli mamy osiemnaście dwadzieścia cztery i możemy zmniejszyć ich ofertę o dziewięćdziesiąt procent. Co to oznacza? Oznacza to w dużym skrócie, że załóżmy, jeśli zmniejszymy ofertę, to po prostu zmniejszymy, dobra, w dużym skrócie będziemy z mniejszym prawdopodobieństwem docierać do osób w tym wieku. Czyli to jest tak naprawdę tyle, no ale jest to dość proste. Na ten temat bym mógł też nagrać oddzielny film. Budżet ustawiamy, załóżmy nie wiem, sto złotych dziennie, żeby cokolwiek tutaj było. No jak już wrzucamy dwadzieścia reklam, to stówka dziennie to jest w ogóle minimum. Stówka dziennie to jest w ogóle minimum moim zdaniem do reklam tak naprawdę. E, no na ośmiu dychach też można coś tam porobić, no ale wiadomo, o co chodzi, szybciej przetestujemy. No i grupa odbiorców. E, zostawiłbym Advantage Plus z jednym wyjątkiem, e, jeśli przykładowo masz absolutnie nową ofertę, nowy piksel i tak dalej, i tak dalej, to musisz wtedy uważać, kogo odsyłasz tym pikselem. Co to oznacza? Oznacza to, że po prostu jeśli będziesz, załóżmy, optymalizować się pod event, który jest zewnętrznie, czyli na przykład jest na stronie internetowej i będziesz odsyłać dużo ludzi, którzy są niekwalifikowani, to takich ludzi będziesz mieć więcej, więc będziesz, będziesz mieć niekwalifikowane leady. W tym celu też odsyłam Cię do filmu na temat kwalifikacji leadów, bo tam się dowiesz więcej i to jest temat rzeka generalnie. E, natomiast zostałyśmy, zostawiam Advantage Plus, no i resztę rzeczy umiejscowienia też zwykle zostawiam Advantage Plus w tym momencie. Czasami wykluczam sobie, e, wykluczam sobie Audience Network i tego typu rzeczy, natomiast w tym przypadku nie będę tego robił, bo to nie ma, e, jakby nie ma to sensu zbytnio. I tak Facebook dobrze to rozprowadzi. Także mm, załóżmy wiek, załóżmy osiemnaście sześćdziesiąt pięć. Oczywiście wiek zalecałbym jednak zawęzić. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Możemy to zrobić albo tutaj minimalnym wiekiem, czyli na przykład sobie dać załóżmy nie, dwadzieścia pięć i wtedy będziemy docierać tylko do osób powyżej dwudziestego piątego roku życia i tak bym w tym przypadku zostawił, czyli zostawiłem sobie dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt pięć plus, no bo to jest górna granica. I teraz wchodzimy sobie w reklamę, no i tak naprawdę patent jest bardzo prosty. Uzupełniamy najpierw jedną reklamę całą. Czyli całą reklamę uzupełniamy wszystkim, co musimy w niej mieć, czyli załóżmy wpisujemy tutaj link, wyświetlany link, e, uzupełniamy materiał reklamowy, teksty i tak dalej, i tak dalej. W momencie, jak to będziemy mieć zrobione, to to zrobimy, to no, załóżmy, wpiszę tutaj sobie jakiś, e, link. I teraz, e, mamy, widzisz, coś takiego, nie musimy teoretycznie nawet ustawiać materiału reklamowego, bo robimy za każdym razem, no to musimy, dobra, klikniemy to, wejdę tutaj. Dobra, jak widzimy, mam tu jakieś stare reklamy, więc weźmiemy pierwsze lepsze, załóżmy, to jest obraz, e, bo tutaj się zrobił jakiś screen, weźmiemy to. I teraz bardzo ważna rzecz tak naprawdę jest taka, że ustawiamy wszędzie te same teksty, czyli tutaj tekst jest ten sam, tekst jeden, nagłówek, opis jeden, ustawiamy wezwanie do działania, dowiedz się więcej, dalej, dalej, ulepszenia zalecam w większości wyłączyć, e, bo tutaj <laughs> może dojść do różnych dziwnych sytuacji, więc, e, dostosuj. No nie dostosuj, Jezu, co tu się dzieje, weź to wyłącz po prostu. No widzisz, Facebook jest trochę upierdliwy, jeśli chodzi o to gotowe. No i mamy reklamę numer jeden. I teraz załóżmy, że ja już ją uzupełniłem całkowicie. Tekst mam taki, jaki chcę, nagłówek mam taki, jaki chcę, opis jest taki, jaki chcę i kreacja jest taka, jaką chcę. Daję sobie reklama jeden i to, co robię teraz, to biorę sobie ją, powiel, wpisuję sobie tutaj dziewiętnaście, załóżmy, że chcę mieć dwadzieścia reklam, wpisuję dziewiętnaście, ok. I teraz to, co robię, to wchodzę w każdą z osobna i daję reklama dwa. Jedyne, co wymieniam, to wymieniam kreację, czyli klikam to edytuj i edytuj multimedia. No i załóżmy, że tym razem chcę sobie na przykład, e, wziąć to. Klikam dalej, Dalej, dalej. Nic nie zmieniam, klikam tylko i wyłącznie kreację, czyli zmieniam tylko i wyłącznie kreację i w ten sposób mam właśnie tą kampanię. No i tak zmieniam dwadzieścia razy, klikam opublikuj i mam wszystko gotowe. Jeśli jesteś ekspertem lub posiadasz biznes usługowy online, który chcesz rozwinąć lub stworzyć i zacząć sprzedawać ofertę high ticket, to umów teraz rozmowę z pierwszego linku w opisie. Zobaczę, czy jestem w stanie Tobie pomóc. Jeśli tak, to przedstawię Ci, w jaki sposób moglibyśmy to zrobić w Twoim przypadku. Przy okazji zasubskrybuj teraz ten kanał, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści i jak już klikniesz tą subskrypcję, to proszę zapoznaj się teraz z innymi filmami, innymi treściami, które wyskakują Ci gdzieś po dwóch stronach ekranu. Mam nadzieję, jeśli nie zapomnę, to dodam tam film na temat pozyskiwania kwalifikowanych leadów, bo uważam, że to jest najlepsza kontynuacja tego filmu. A ja dziękuję Tobie tymczasem za oglądanie, no i widzimy się w następnym.